Wyszłam na poranne zdjęcia przy rzece, ale znudziło mi się siedzieć w jednym miejscu i mówię, a idę sobie dalej. Obczaję tą jedną dróżkę i patrzcie, że jestem na drugiej stronie. Zobaczymy, czy, czy dojdę tam do końca tej rzeki, bo na końcu tej rzeki jest ocean. Dwa tygodnie temu zaczęły się pojawiać na niebie chmury i tak koło czwartej, piątej e, słońce zaczęło tak no, znikać i, i się zbierało jakby na burzę. No i rzeczywiście od tego tygodnia zaczęło padać, tak co drugi dzień na razie pada. Mieliśmy burzę, która po paru minutach e, powoduje wyłączenie prądu. Internetu wszystkiego, który wrócił dopiero na drugi dzień i e, wyłącza się też e, internet mobilny. No widzicie, to są te chochoły za mną, które widać z plaży. E, nie ma źle, bo wszędzie e, są e, krowie i końskie e, <laughs> odchody i e, widać, że to jest wykarczowane. Tak nie wygląda dżungla. E, wykarczowane, wypalone. Wchodzą tu ludzie. No taka ścieżka, taka sobie, no widzicie tam, tam. No, ale jak ktoś trochę chodzi po różnych miejscach, to wie, widzi taką ścieżkę, popatrzcie.
Ale ludzie tu jeżdżą na koniach, wiecie? I no nie mam ani maczety, ani nie wzięłam torebki, bo mówię, a wezmę tylko, żeby, żeby zrobić zdjęcia ptaków. Słyszycie? To, co się burzy, to jest ocean. Trochę słychać samochody. Cykady. O. I komary. Komary też. Patrzę. Nie, myślałam, myślałam, że to trawa cytrynowa. Nie boję się chodzić po takich miejscach, no ale komary gryzą. I najgorsze w takim porannym fotografowaniu, czy tam wychodzeniu, czy wieczornym, właśnie są psy. Już mnie pogoniły i tutejsze psy nie należą do najmniejszych, są bardzo małe. To okej, może coś jeszcze mi się uda na kamerę złapać. <laughs> I może dojdę do końca rzeki, zobaczymy. Jak się przystanie bez ruchu, to nieźle piją komary. I one jak usiądą, no już się wbijają. Po drugiej stronie rzeki są ostrzeżenia, że, że są tam krokodyle. No ciągle mam nadzieję, że coś dojrzę, ale wiem, że zwierzęta a, dzikie, by ujrzeć, to trzeba wiedzieć, gdzie są. A, albo mieć wielkie szczęście. <laughs> Tak, tak to jest. No także patrzę ciągle w kierunku tej rzeki, czy gdzieś nie jest krokodyl, ale on, znając jego mentalność, to on bardziej tak wylega na brzeg wieczorem, w dzień, w słońcu. I e, e, najlepiej na skale się tam wygrzewa. Trzeba patrzeć pod nogi. Ja tam nie jestem ekspertem od chodzenia po dżunglach czy czymś, ale nie chcę być użarta przez coś. Wystarczy mrówka czy pijawa. Um, no i tak patrzę i rano to myślę, że one bardziej tam gdzieś żerują niż się wylegują w słońcu, no. Czy gdzieś na brzegu. No ale widzicie te chochoły za mną? O! No znalazłam. Poszłam na drugi dzień brzeg. Że wykarczowane to tutaj idzie iść. I dużo placków. Także ludzie tu chodzą. O, zobaczymy, czy dojdę do samego końca, <laughs> jak znajdę drogę.
Idę dalej. Dotarłam do, widzicie, farmy bananów. Patrzcie, jakie one wielgachne. No i tworzą taki, tworzą taki tunel. A za mną te, jak to nazywam, chochoły. No i słyszę ten ocean. Patrzcie, jakie tunele. No ale wielkie, ogromne te banany. W Azji te pnie się szatkuje i przerabia na sałatkę. I dobrze, że zostałam w piżamie. Najlepsze wyjście zawsze są z piża- w piżamie. I teraz nie chciałam ludzi budzić. I teraz grzebać. I dobrze, że na długich gaciach, bo piją tu komary. Nie wszędzie, ale jak gdzieś stanę, to piją. I, uża i, i użarły mnie tutaj też już, dlatego się tak drapię. No dobra. Słyszę ten ocean, zobaczymy. Ale ładna miejscowa, nie?
Yo aquí entre la nada voy a hablar de todo y el alma me marchitó.
I doszłam do tego punktu. Um, w niedzielę widziałam tu mnóstwo ludzi, a miejscowi przyjeżdżają tu spędzać czas, widzieliście. Jest tu wszystko, jest nawet ma mini placyk zabaw, jest siatka, krowa. Kurczę, zobaczę, czy tu da się przejść. Muszę zobaczyć, czy dam radę, ale już jestem całkiem nad morzem. Zoba- zobaczcie. Hola.
Hmm. No i zawracam, bo będę uderzać jeszcze tam z tej plaży. Zobaczę, jak tam, czy tam w ogóle można przejść, bo tutaj już jest woda po kolana, a ja nie mam ani e, torby, ani nic. Bo, a, o kurczę, teraz w błocko wlazłam. No, ciekawe tutaj to. I można przejść. Na upartego można przejść. Gryzą komary. Jaka fajna palma tu, patrzcie. No i opowiem o bananach. To, co żeście tam widzieli, co takie odstawało, to to co jest kwiat bananowca, który obumiera, jak się tworzą nowe banany. I tutaj widzę jakąś taką odmianę, która nie jest typowa, bo dużo też takich bananów zrośniętych, czyli takie bliźnięta. O, i leżą tutaj manga. Pokażę, że tutaj na drodze leżą manga, ale komary tak gryzą, że nie umiem trzymać kamery. O. O. No i do tego morza prowadzi normalna droga, ale wodnik szuwarek woli po mokradłach. Ja próbuję teraz normalną drogą, jak mnie psy nie pogonią, to wbijam. A jak nie, no to przyjadę tutaj może dzisiaj jeszcze, zobaczę. A, na rowerze, bo to dość kawałek widzę. No moją taką zmorą poranną czy wieczorną są psy.
Bo one są najbardziej aktywne o tych porach. I już miałam dość dużo nie, niefajnych sytuacji z tego powodu. Ale jakieś znaki się pojawiają. Tu chyba, nie chyba, tylko na pewno, bo z tamtej strony e, też były, e, są żółwie morskie. Zaraz wam pokażę. O, i nie chciało mi się rano iść dalej. Teraz jestem na rowerze i próbuję drugi rower, bo naprawili. I kurczę, sorry, że się drapię, ale normalnie jak jest trochę cienia, to przez to, że są takie mokradła jak tu, to jest cała masa komarów. Ale normalnie zatrzymie się człowiek i mają, i czuje się jakby szpilki się wbijały człowieka. Ła! A teraz stoję w mrowisku, mrowisku. No i kurna. Przyjechałam i, i kaczki odleciały, także ptaków też nie nakręcę. No i myślałam, że tutaj do... jadę do morza, a tutaj normalnie zalana droga. Ale w bok jest jeszcze droga. Zobaczymy. Trzecie podejście. Czy będzie szczęśliwa? Jak nie, to jadę do mojej Barry Navidad. Tylko już późno. No. No nie późno. Mam jeszcze cztery godziny zachodu słońca. Ale potem już to słońce jest takie sobie. Ale się spociłam, bo musiałam pod górkę cisnąć, bo tym rowerem nie umiem ujechać. Jezu, ale mnie pogryzły. Uch. I jak czują pot, to strasznie idą, no. Bo jak człowiek nie jest spocony, to tam to nie ma źle. Ale jak czują pot, to jak sępy. Komary mam na myśli. Mm. Pięknie tu. Ale z powrotem będę musiała chyba pchać rower tak jak teraz. Pcham. No i żebym nie było, ale mam od cholery środków na komary. Tyle, że nie lubię ich używać, nadużywać, zwłaszcza przed skorzystaniem słońca, bo miałam już takie niefajne doświadczenie we Malezji, że użyłam właśnie środka na komary, bo tam były i wiedziałam, że o tej porze będą. I użyłam na to kremu do opalania I potem dostałam taki, a potem byłam na słońcu i przez ten miks chemii dostałam takiej dziwnej, najpierw swędzących, swędzące to były takie jakby pryszcze, ale z tych pryszcz, te pryszcze się bardzo rozlewały i wyglądały jak opryszczka, tylko że ja miałam je e, na rękach i coraz to więcej mi się ich pojawiało i dopiero wyleczyłam je to antybiotykiem i lekarz stwierdził, że to jakaś e, słaba odporność czy coś takiego. E, dlatego teraz bardzo uważam z tymi środkami, bo, bo różnie może być i wolę być czasem pogryziona przez komary. Nawet jak dostaje się tutaj malarię, to wiedzą, jak to leczyć, także aż tak się nie boję. Ale normalnie jak tylko trochę cienia, to tak piją. Komar reaguje na ciepło człowieka i pot. I on to czuje i dlatego tak na mnie idzie jak sęp. A trochę się zmachałam i to dlatego. No tu jest w cieniu trzydzieści trzy stopnie. O kurczę, ale kałuża. Ja mam tak buty zasyfione dzisiaj po tym łażeniu z rana, że, że ten, ale gryzą i rano też gryzą. I tutaj są, widzicie za mną? Są wszystko takie plantacje kokosa. E, to znaczy palmy kokosowe. No jejku, ale tutaj też zalane. Też nie dojdę. Jeju, miałam jechać tam, gdzie chciałam. No ale trudno, tak się chciałam sprawdzić tutaj ten teren. Szukam tych krokodyli. No nie ma krokodyla. Nie ma. Wszystkie inne zwierzę jest, tylko krokodyla. O, tak mi uciekł. Jak tak jestem głośno, to ani ptaka nie uszczelę kamerą. Znowu uciekły. Pokażę wam to zalewiska zaraz. <laughs> Tylko odstawię maszyny. No muszę przyjechać tu z rana, ale koniecznie się wcześniej popryskać. Nie ma szans, nie ma szans. Nie ma szans na kręcenie. Jak się nie ruszam, to mnie mają zeżreć. Ale normalnie, ała, w życiu w takim czymś nie było. Muszę nawracać i cisnąć, bo wow, normalnie nie umie się ogonić. To jest coś okropnego. Jeszcze mi zaraz aparat wyleci, ale tu jest mega fajnie ptaków. Kurczę, w Sri Lance tak nie było. No mają człowieka pożreć żywcem. O, no lecę, lecę, bo nie zrobię, nie zrobię. No nie, nie, nie umiem w ogóle trzymać kamery, tylko na siebie i muszę się ciągle przemieszczać i dmuchiwać. Okropne, okropne. Ło. Dobra, Przy, przyjdę tutaj jak, jak będzie lepiej. Jak będę miała spray. O.
Odkryłam to miejsce zupełnie przypadkowo i kurczę, wygląda jakbym była w dżungli, <laughs> a jestem tylko po, dronie, po drugiej stronie rzeki. I tutaj są takie małe restauracyjki e, z lokalnym jedzeniem. A przyszłam tutaj, bo chciałam się przebić na drugą stronę rzeki z buta i nie miałam kamery, nic. Nadal szukam tych krokodyli, ale jedyne co znajduję to jaszczurki i kury. No i od czasu do czasu pogoni mnie tu pies. A! I leżą wszędzie mango. To jest miejscowość, gdzie leżą i rosną wszędzie mango. No i teraz znowu spadł. Nikt mi tego nie pokazał. Wszystkie miejscówy znajduję sama i zazwyczaj jak się pytam ludzi, to nie wiedzą nic o tym. <laughs> I wolę tak, niż jak mnie ktoś prowadzi za rączkę i pokazuje wszystko i gra tłumacza, bo to wtedy nie jest mój obraz, tylko czyjś. No i szukam tutaj cały czas, ale to są ptaki wodne. Pytałam się miejscowe o te krokodyle. Nie ma. O! Iguany są. Bo w takich kamieniach właśnie żyją iguany. I takie dość duże. Dzisiaj rano nagrałam jedną w ogrodzie. Dosłownie spadła z drzewa. Ona...
I tutaj sobie odpoczywa orzeł albo sęp. Nie jestem pewna, zaraz go chwycę na kamerę. Uczucie dżungli. No i chyba to raczej sęp, ale jest dość pod słońce, dlatego nie widzę. No pięknie tu i przypadkowo, naprawdę przypadkowo tu odkryłam to. Albo to jest orzeł odlecie. A, tam się usadowił. No cudownie, popatrzcie, jakie tutaj są te, te rzeczy. No ale nie udało mi się przejść tutaj tej rzeki, bo dość głęboko i miałam torbę i no nie przeszłam jeszcze tej rzeki. Tak się rozglądam za tymi krokodylami, ale krokodyl nie przyjdzie tam, gdzie są ludzie. I to głupoty, jak to ktoś opowiada. Zwierzęta dzikie boją się ludzi z reguły. Sama tego doświadczyłam, widziałam już niejednego krokodyla na świecie i wypatrzyłam go sama, bez przewodnika. Także nikt mnie nie zaprowadził za rączkę. Także jestem łowcą krokodyli. <laughs> Mam trochę doświadczenia, wiem, gdzie są i co potrzebują, żeby znaleźć. W takich krzaczorach raczej nie spodziewałabym się. Bardziej w słońcu. O, i znowu komary już piją, a trochę się spociłam. Tu się poci człowiek w cieniu trzydzieści trzy. No i tak to jest, nie narzekam. Uwielbiam to miejsce, uwielbiam to miejsce, bo za każdym razem znajduję coś nowego. To co tak słyszeliście, to albo spadające mango, albo po prostu jaszczurki. Są takie małe, różnego rodzaju jaszczurki, takie dość gdzieś do pięćdziesięciu centymetrów widziałam. Ale zaczyna się teraz komarzasty czas. No i tutaj miejscowi przyjeżdżają się taplać w tej, tej rzece, a, a ja mieszkam sobie po drugiej stronie, w pięknym miejscu, w fajnym hostelu, z fajnymi ludźmi. Jest spokój, cisza, nie ma żadnej imprezowni, nikt nie robi hały i e, nie muszę wdychać żadnych oparów Maryśki i, i takich rzeczy. I ludzie kontaktują, bo są normalni. Także miałam szczęście naprawdę do tego miejsca w całości. I kurczę, dobrze, że tu przyjechałam, no bo co, trosz, co troszkę coś znajdę. A jeszcze coś fajnego jest. I mam nadzieję, że ustrzelę te krokodyle, a jak nie, to gdzieś indziej znajdę.
Krokodyle potrzebują ciepła, zazwyczaj wlegują się na takich skałach, zwłaszcza w dzień, bo to są stałocieplne stworzenia, potrzebują ciepła, żeby się ogrzać. I, i zazwyczaj tam je można zobaczyć. No, chodziłam, szukałam w takie miejsca, gdzie były i tak myślałam, rano mogą żerować albo wieczorem e, są bardziej aktywne. No ale, ale nie widziałam. I wiem, że uciekną, uciekną jak, jak poczują obecność człowieka. Tak było na Sri Lance i, i w niektórych miejscach na świecie. Ja widziałam na Sri Lance i w Tanzanii. <laughs> Wiem, jak wytropić. <laughs> A, i, i w Tajlandii, w Tajlandii, ale nie w naturze, tylko w takim, takiej fermie. I tu gdzieś jest ferma, ale ja nie chcę na fermę. Możliwe, że po prostu ci ludzie z fermy wypuszczają. Też tak może być. I były krokodyle na Sumatrze, jak wbijam na wyspy. Podobno w tej rzece. Ale niestety nie widziałam, bo tam robili też takie rajdy krokodylowe. Także w paru miejscach na świecie <laughs> byłam, gdzie były krokodyle i żaden mnie nie pożarł. Zapomniałabym nagrać, <laughs> że doszłam do końca laguny. Widzę, że odradzają się tutaj mangrowy, to zielone. To są odradzające się mangrowy. Jak one się odrodzą, to one potrafią rosnąć na taką dość wysokość, gdzieś dwóch metrów. I, i widzę, że tutaj one dość tak poważnie się odradzają. A za mną, patrzcie, taka fajna dzicz. Mnóstwo ptaków. I e, koniec laguny. Tu się kończy.